Coffee Day, dzień z kawą i kartą. Mamy na dzisiaj park i rózgi. Kochani, dzień spotkań, załatwiania spraw urzędowych, biegania, załatwiania dokumentów, ale też spotkań takich troszeczkę y, z nutką kłótni jakby. To będą dyskusje, wywalanie jakichś żali, mogą być też jakieś pretensje do kogoś i wyjaśnianie tego. Potem zostanie to wszystko dogadane, wyjaśnione, no ale żale mogą wypłynąć. Dzisiaj też ci, co są na jakichś kursach, mogą mm, nie mieć sprzyjającego dnia na tych kursach, ale też mogą się nauczyć, jak sobie radzić w momencie, kiedy ktoś na was naskakuje. Zwróćcie uwagę, by nie dać się sprowokować, tak? Po każdej burzy świeci słońce i tutaj też, bo sumą tych kart jest akurat słońce, więc zostanie wyjaśnione. Ale uwaga, ktoś może być zacietrzewiony i pełen złości, zaślepiony blaskiem słońca i wywalać swoje pretensje do was. Nie dajcie się, po prostu. Nie dajcie się sprowokować kłótni. Uważajcie też na social mediach i nie wchodźcie w, w dyskusję z hejterami.